Laleczka Chucky trzy. Występują muzyka, zdjęcia, scenariusz, Reżyseria.
This is Andy Barclay.
To jest Andy Barclay.
Eight years ago, he touched off a scandal that nearly crippled his company, claiming that his good guy doll, Chucky, was possessed by Charles Lee Ray, the notorious Lakeshore Strangler.
Osiem lat temu wywołał skandal, który omal nie zniszczył tej firmy. Twierdził, że jego lalka przyjaciel została opanowana przez Charlesa Lee Raya, głośnego dusiciela z Lakeshore.
Now, I ask you, ladies and gentlemen, after all the lawsuits and negative publicity, when the company is finally getting back on its feet again, where is the wisdom in putting the good guy back on the market?
Chciałem Państwa zapytać, czy po tych wszystkich procesach i rozdmuchaniu sprawy w mediach, kiedy wreszcie stajemy na nogi, jest sens po raz kolejny wprowadzać lalkę przyjaciela do sklepów?
Mister Sullivan, before any of this happened, the good guy outsold all our other toys two to one.
Panie Sullivan, zanim wyniknęła cała ta sprawa, zbyt lalki przyjaciela był dwukrotnie wyższy niż innych zabawek.
Even now, interest in the marketplace is at its peak.
Nawet teraz jest na nią ogromne zapotrzebowanie na rynku.
Factory is up and running again.
Fabryka znowu rozpoczęła produkcję.
Should be in stores by next week.
Jeszcze w tym tygodniu lalki powinny być w sklepach.
We cannot let the one teenage boy influence company policy.
Nie możemy pozwolić, żeby fantazje przewrażliwionego chłopca wpłynęły na politykę firmy.
Well, what if the doll somehow affects another child in a negative way?
A jeśli lalka zrobi to samo z innym dzieckiem?
You could have a public relations nightmare on your hands.
Powinniście sami użerać się z mediami.
You know, one of the hardest things about this business is that it is a business.
Brutalna prawda jest taka, że biznes to biznes.
Doesn't matter what we're selling, whether it's cars, nuclear weapons, or yes, even toys.
Nieważne, co sprzedajemy. Samochody, broń jądrową czy zabawki.
The bottom line is the bottom line.
Ważna jest produkcja.
And what are children, after all, but consumer trainees?
Przecież dzieci też są klientami.
Andy Barclay is
Andy Barclay to stare dzieje.
No one remembers him.
Nikt go nie pamięta. Nikogo to nie obchodzi.
Nobody cares. I have made up my mind.
Podjąłem decyzję.
We're moving ahead.
Wchodzimy na rynek.
Thank you.
Dziękuję.